Cześć kochani, super jesteście, to Magda i dzisiaj wam pokażemy, znaczy ja pokażę moją historię, opowiem wam moją historię o życiu. Jak chodzi o moje życie, to jest skomplikowane, ale to na przykład w następnym odcinku, jak pod tym filmem będzie, hmm, będzie na przykład mm, pięćdziesiąt łapek w górę, to, to mogę nagrać moją, moją historię o mojej sytuacji, więc no. Aż dzisiaj opowiem wam o czymś innym, bo o moim życiu wcześniejszym, bo teraz trochę jest pomieszane moje życie, więc no. I tak, jak chodzi o mnie, jestem Magda, mam jedenaście lat, wiem, powinnam mieć trzynaście, żebym nagrywała na YouTubie, ale stwierdziłam fakt, że i tak miałam już kanał na YouTubie, ale go usunęłam. Tak. Usunęłam go, bo stwierdziłam, po co mają mnie ludzie hejtować. Lecz stwierdziłam, przecież bez tego nie mogę żyć. I stwierdziłam, że znowu będę dla was nagrywała. Więc tak, jak chodzi o moje życie. Tak, jestem chora w tym momencie, jak nagrywam, to jestem chora. Więc jak będę miała przerywki, będę miała się dusiła, to przepraszam was, kochani, ale no. A, i jeszcze chcę wam powiedzieć, jak jesteś nowy, to po prostu dołącz do naszego teamu i zasubskrybuj mnie, będę bardzo wdzięczna, bo na poprzednim kanale miałam aż ponad tysiąc subskrypcji i musiałam go usunąć. No trudno. Więc czasem trzeba wybór mieć taki, więc no. A jak chodzi jest do tematu, to lecimy dalej. Okej, ja już jestem z powrotem, więc no. Em, no dobra. Jak chodzi z tematem, to jestem Magda, mam jedenaście lat, mieszkam w Zabrzu. Tak, no dzielnica Zabrza jest no trochę taka biedna, moim zdaniem. Więc no, mm, jak chodzi o moje życie, to tak. Mm, mój tata mm, nas opuścił, raczej no nie zdradził mojej mamy, ale no poszedł do więzienia. No i potem ten czas, jak go nie było, ja się strasznie przyzwyczaiłam do tego czasu. Tak robiliśmy wszystko z mamą, bo mam starszą siostrę, która na pewno by nie była teraz zadowolona, że dalej nagrywam, więc no, bo wcześniej to nieważne. Niech będzie pod tym film, filmem pięćdziesiąt, wam jeszcze bardziej opowiem. Moje życie było skomplikowane, więc no. I po prostu, no i tata wrócił do nas, co nie? I mój tata stwierdził, dobra, przeprowadźmy się. Tylko ja byłam na tyle głupia, że ja się na to zgodziłam. Więc no, no i po prostu stwierdziłam fakt, że no, że no po prostu, dobra, stwierdziłam, dobra, przeprowadzę się razem z nimi, przecież ja bez mamy nie mogę żyć. Ale no stwierdziłam potem, jak się okazało, że nieważne. Dobra, powiem wam. Ym, jak ktoś jest nowy i wie, że po prostu wspierajcie mnie w tych komentarzach, bo ja nie chcę po prostu, te hejty mnie już przerastają. I kolejny kanał będzie up, więc chcecie tego? No właśnie. Dobra, już mówię. Moi rodzice zaczęli pić. Dokładnie. No i stwierdziłam, mamo, przestańcie po prostu. Ale oni bez tego nie umieją żyć. Do dzisiaj piją, ale stwierdziłam. Dobra. Więc no. I lecz, no ja stwierdziłam, stwierdziłam fakt, że tak nie powinno być. I moja siostra też. No i stwierdziliśmy, że chyba by się przydał kurator. No i my mamy tego kuratora, no ale ludzie. No i mi, ja nie chcę iść do domu dziecka, po pierwsze. Po drugie, mi jest dobrze tu u babci, bo jestem właściwie u babci, więc no chyba u babci mi jest lepiej. Więc no. I chyba na tyle w tym odcinku, więc jak będzie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt łapek w górę pod tym filmem, nagram więcej odcinków. No i dobra, to na razie. Buziaki, pa!